Szkoła Podstawowa numer dwa z oddziałami integracyjnymi w Szczytnie stara się o krajowy certyfikat Szkoły Promującej Zdrowie. W piątek dwudziestego trzeciego maja dwójka przeprowadziła publiczną prezentację wyników autoewaluacji w związku z owymi staraniami. Wyniki badań zaprezentowano, omówiono i przedstawiono zaproszonym gościom. Wśród gości znalazł się wojewódzki koordynator projektu Szkoła Promująca Zdrowie, a jednocześnie wizytator Kuratorium Oświaty w Olsztynie Anna Zdaniukiewicz. Był też naczelnik Wydziału Edukacji Urzędu Miejskiego w Szczytnie Robert Dobroński. Był też przedstawiciel Sanepidu, Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Szczytnie, przedstawiciele uczniów, rodziców, nauczycieli i pracowników niepedagogicznych. Wśród zgromadzonych na prezentacji byli też sprzymierzeńcy idei projektu Szkoły Promującej Zdrowie Zbigniew Orzeł, przewodniczący Komisji Oświaty Rady Miejskiej w Szczytnie i Ewa Żenczykowska-Sawicka, dyrektor Gimnazjum numer jeden. Szerokie badania pozwoliły zarówno na wyłonienie i wybór priorytetowego problemu, który będzie podstawą opracowania planu działalności placówki w przyszłym roku. Szkoła Podstawowa z oddziałami integracyjnymi numer dwa ideę promowania szeroko pojętego zdrowia realizuje już od dziewięćdziesiątego piątego roku. Włącza się w wiele programów i kampanii prozdrowotnych. Trzykrotnie zdobyła granty Ministerstwa Edukacji Narodowej na realizację programów wspomagania uczniów Janko Muzykant. Efekty działalności w zakresie promowania zdrowia zaowocowały opracowaniem i realizacją następujących programów. Wśród przyjaciół jest nam raźniej, Klub Rodziców Integracyjni, Kulturalni na topie. Od dziewięćdziesiątego siódmego roku szkoła realizuje nauczanie integracyjne. To zadanie nakłada na placówkę szczególnie ważne cele edukacyjne, zdrowotne, dzięki czemu stale podejmowane są nowe wyzwania. Jako jedna z dziesięciu szkół uczestniczyła w pilotażowym programie H E P S, czyli Ruch i Zdrowe Żywienie. W roku dwa tysiące szkoła otrzymała po raz pierwszy certyfikat warmińsko-mazurskiego kuratora oświaty. Następnie certyfikaty przyznano w roku dwa tysiące czwartym i dwa tysiące dziesiątym. dwudziestego czwartego maja w miejskim przedszkolu numer dwa Fantazja został zorganizowany festyn rodzinny.
Jeszcze raz, bo fantazja, bo fantazja jest od... Wszyscy głośno, bawić się.
W tym roku festyn odbył się pod hasłem Rodzina fundamentem życia społecznego. Zaproszeni byli rodzice i dzieci z przedszkola Fantazja oraz całe miasto. Festyn rozpoczęły powitania i występy dzieci. Po oficjalnej części przyszedł czas na liczne atrakcje. W programie zaplanowano skoki w workach, rzut do celu, koło fortuny, malowanie twarzy oraz wesołe zdjęcie. Dodatkowo można było obejrzeć wystawę prac plastycznych dzieci i kupić pamiątkę wykonaną przez artystki z przedszkola. Po tych wesołych zabawach przedszkole zapraszało do kawiarenki na ciasta, gofry, napoje i lody. Były też przysmaki z grilla i zapiekanki. Oprawę muzyczną przygotował zespół pana Irka, który potrafi poderwać do tańca absolutnie wszystkich.
Od tego, aby bawić się, aby bawić się, aby bawić się na całego. Głośniej, bo fantazja, bo fantazja jest od tego.
dwudziestego czwartego maja odbył się także festyn rodzinny w miejskim przedszkolu numer trzy Promyczek.
Festyn w tym roku będzie pod pięknym hasłem. Kiedyś mama mi mówiła, że w rodzinie drzemie siła. I widać tą waszą siłę w was tutaj, że jesteście, że przybyliście. Dlatego wam bardzo, bardzo dziękujemy. A tą siłę, która drzemie w najmniejszym pokoleniu, będzie widać właśnie w tych dzisiejszych występach.
Tu impreza połączona była z życzeniami dla rodziców na Dzień Matki i Dzień Ojca. Festyn zaczął się od występów dzieci.
Życzenia składamy, jesteśmy przejęci, bardzo się staramy.
Następnie odbyły się animacje dla dzieci z chustą i zabawy sportowe. Na koniec rodzice dzieci przedstawili bajkę Czerwony Kapturek poszukuje księcia. Na dzieci czekały poczęstunki i maskotki.
Moja mama jest kochana, moja mama wszystko wie. Kiedy do mnie się uśmiecha, tak zaśpiewam jej. La la la, pam pam pam, najpiękniejszą mamę mam. La la la, pam pam pam, zaraz buzi mamie dam.
dwudziestego pierwszego maja w Miejskiej Bibliotece Publicznej odbyły się rejonowe eliminacje konkursu recytatorskiego dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych.
Zły humorek. Jestem dzisiaj zła jak osa. Złość mam w oczach i we włosach. Złość wyłazi mi uszami i rozmawiać nie chcę z wami. A dlaczego? Nie wiem sama. Nie wie tata, nie wie mama. Tupię nogą, drzwiami trzaskam i pod włos kocura głaskam. Jak tupnęłam lewą nogą, nadepnęłam psu na ogon. Nawet go nie przeprosiłam. Taka zła okropnie byłam.
Celem konkursu jest kształtowanie wśród uczniów wrażliwości na język. Komisja w składzie Wojciech Grochowalski, Hanna Daniluk i Piotr Filipowicz oceniała dobór tekstu, interpretację, dykcję, a następnie przyznała nagrody i wyróżnienia w trzech kategoriach wiekowych. W kategorii szkół podstawowych klas jeden trzy pierwsze miejsce zajęła Anna Sadłowska, drugie Amelia Sulewska i trzecie Maja Banasiak. W kategorii drugiej szkół podstawowych klas cztery sześć pierwsze miejsce zajęła Amelia Wronka, drugie Dominika Grygorczuk i trzecie Patrycja Skalska. W kategorii trzeciej gimnazjalistów pierwsze miejsce zajęła Nina Bastek, drugie Dominika Purzycka i trzecie Wiktoria Barszcz. Organizatorem jest Miejski Dom Kultury przy współpracy z Miejską Biblioteką Publiczną.
Zapraszam mieszkańców naszego miasta do przygotowywania projektów w ramach budżetu obywatelskiego Mój projekt dwa tysiące na dwa tysiące piętnasty rok.
W ramach budżetu obywatelskiego każdy mieszkaniec Szczytna, niezależnie od wieku i zdolności prawnej, może złożyć wniosek z propozycją realizacji swojego projektu. Kwota przeznaczona do dyspozycji mieszkańców wynosi dwieście tysięcy złotych.
Taki projekt nie może przekroczyć wartości, to znaczy jego realizacja nie może przekroczyć wartości dwustu tysięcy złotych i taki projekt musi być poparty dwudziestoma pięcioma podpisami osób, które ten projekt popierają.
Projekty mogą dotyczyć wyłącznie zadań inwestycyjnych i zakupów rzeczowych w ramach zadań własnych Gminy Miejskiej Szczytno. Projekt musi być możliwy do zrealizowania w danym roku kalendarzowym i zakończyć się do końca roku dwa tysiące piętnastego. Projekt zgłasza się na formularzu dostępnym na stronie w w w kropka e szczytno kropka e u lub pobranym w Biurze Obsługi Interesanta Urzędu Miejskiego w pokoju numer jeden. Wniosek musi zawierać załącznik z listą poparcia przynajmniej dwudziestu pięciu mieszkańców Szczytna. Każdy mieszkaniec może zgłosić maksymalnie trzy projekty. Każdy mieszkaniec może również podpisać się na liście popierającej maksymalnie trzech projektów. Wypełnione formularze w wersji papierowej należy składać w Biurze Obsługi Interesanta Urzędu Miejskiego lub wysłać na adres Urząd Miejski w Szczytnie, ulica Sienkiewicza jeden, dwanaście sto Szczytno z dopiskiem Budżet Obywatelski Mój projekt na dwa tysiące piętnasty rok. Na złożenie propozycji mają Państwo czas do dziewiątego czerwca.
Następny etap to będzie weryfikacja projektów, ale weryfikacja taka formalna. W, W regulaminie podane są punkty i zasady, które te projekty muszą spełniać.
Przeanalizowany zostanie szacunkowy koszt przedsięwzięcia i możliwość jego wykonania. Projekty niespełniające wymogów zostaną odrzucone. Odrzucone zostaną również projekty zawierające wnioski o inwestycje zaplanowane już przez miasto.
Następnie kolejny etap to będzie głosowanie nad projektem, nad poszczególnymi projektami, które będą po tej weryfikacji ogłoszone.
I tu każdy mieszkaniec Szczytna będzie mógł oddać swój głos na wybrany projekt tylko raz.
Głosować może każdy mieszkaniec naszego miasta bez względu na wiek. Wydaje mi się, że to jest taka nowość i oczywiście na pewno zmotywuje również młodzież, bo bardzo mi na tym zależy. Projekt, który zdobędzie pierwsze miejsce, czyli uzyska największą ilość głosów, będzie mógł być przekazany do projektu budżetu, a następnie realizowany w dwa tysiące piętnastym roku. Myślę, że na pewno to zaktywizuje mieszkańców naszego miasta, spowoduje, że rozejrzą się wokół siebie, zobaczą, co jest najbardziej pilne, potrzebne i to może oczywiście być realizowane, jeśli zostanie złożony stosowny projekt.
Szczegóły dotyczące budżetu obywatelskiego na dwa tysiące piętnasty rok będą systematycznie publikowane na stronie Urzędu Miejskiego w w w kropka e szczytno kropka e u. Zapraszamy na Dzień Dziecka z Mazurskim Pofajdokiem w ramach kampanii profilaktycznej Postaw na rodzinę. Impreza potrwa dwa dni. Początek już trzydziestego pierwszego o godzinie jedenastej w Miejskiej Bibliotece Publicznej. A tu zabawy plastyczne, gry, loterie i teatrzyk kukiełkowy. W tym dniu o godzinie jedenastej rozpocznie się równolegle turniej piłkarski dla szkół podstawowych na Orliku przy ulicy Spacerowej. By wziąć w nim udział, należy zapisać się u instruktorów sportu pod numerem telefonu sześćset cztery dwieście pięćdziesiąt dziewięć trzysta trzydzieści jeden. pierwszego czerwca o godzinie dziesiątej na zabawy plastyczne, konkursy i grę terenową na tropach Smętka i Pofajdoka zaprasza Miejski Dom Kultury. Tu, dodatkowo o godzinie dwunastej, dzieci z rodzicami i nauczycielami Miejskiego Przedszkola Bajka zaprezentują spektakl Kopciuszek. Organizatorami Dnia Dziecka są Miasto Szczytno, Miejska Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Szczytnie, Miejski Dom Kultury, Miejski Ośrodek Sportu i Miejska Biblioteka Publiczna. Miejski Ośrodek Sportu zaprasza do korzystania z boisk do siatkówki plażowej codziennie od godziny dwunastej do dwudziestej drugiej. Zapraszamy też do wypożyczania statku. Rezerwacji mogą Państwo dokonać od poniedziałku do piątku w godzinach siódma trzydzieści, piętnasta trzydzieści pod numerem telefonu zero osiem dziewięć sześćset siedemdziesiąt sześć zero osiem siedemdziesiąt. Czynna jest też wypożyczalnia rowerów i sprzętu wodnego. Zapraszamy tu codziennie w godzinach dwunasta dwudziesta.
Zapraszamy na darmowe zajęcia łucznictwa, szermierki i jazdy konnej od dwudziestego szóstego maja do pierwszego czerwca. Zajęcia odbędą się pod adresem Olszyny sto dwa, a szczegółowy harmonogram znajdą Państwo pod adresem w w w kropka huculka kropka p l lub facebook kropka com ukośnik Olszyny Polish Track lub pod numerem telefonu pięćset jeden pięćset piętnaście siedemset czterdzieści dziewięć. Zapraszamy na bezpłatne warsztaty tańców korowodowych w ramach szczycieńskich warsztatów tradycji. Jak to wygląda? Jak to się tańczy? O tym przekonają się Państwo niebawem. Zajęcia dziewiętnastego czerwca w Miejskim Domu Kultury potrwają od godziny szesnastej do dziewiętnastej. Ponownie dwudziestego czerwca na plaży miejskiej w godzinach dwunasta piętnasta. Muzeum Mazurskie w Szczytnie zaprasza od trzydziestego pierwszego maja na wystawę fotogramów Ryszarda Sobolewskiego zatytułowaną Kuba.